Za siedmioma górami, za siedmioma lasami żył sobie szwagier.
Jesień przyszła. A ja piłem, piję i będę pił.
Gdzieś na obrzeżach miasta mieszka szwagra, szwagier Antek. Przydarzyła mu się zabawna historia, ale po kolei. Antek po jesiennych porządkach chce naszykować opału na zimę.
Nie, no tym badziewiem to jedynie można zapałki strugać, a nie drzewo ściąć. Gdzie ta piła? Ja nie wiem. Zośki nie ma. Pewnie szwagier wie.
Antek po nieudanej próbie ścięcia drzewa wybiera się do szwagra w poszukiwaniu piły mechanicznej.
Proszę!
Siema, szwagier.
No cześć.
A co ty tu kurwa robisz?
O, szpony piłuję.
Piłuję.
Ostatnio brałem lekcję u Zajebali, u Izabeli. I teraz dbam o paznokcie nie tylko denatów, ale i o swoje. O, jak Antek, ładną mam płytkę?
Jako płytkę, szwagier, toż ty masz gomeleon na ścianie.
Płytkę paznokcia!
Manciurzysta jebany. Jak tak czasami spoglądam na szwagra, to sam się dziwię, gdzie się uchował taki okaz. Ja do ciebie w zupełnie innej sprawie.
No, no.
Ty ostatnio ode mnie pożyczałeś yy, piłę, co nie?
Ostatnio? Z trzy lata temu.
O, no, to weź mi ją teraz oddaj. O, dobrze. Zaraz szwagier odda, pójdę na chatę, zetnę te drzewo i po problemie. Niepotrzebnie się denerwowałem.
Pojebało cię, Antek?
No co?
Przecież ja ci ją oddałem od razu, jak drewno pociąłem.
Nie mogłeś mi jej oddać, bo ja jej w domu nie mam.
A to, że ty jej w domu nie masz, to już nie mój problem.
Nie, no zawsze tak jest. Pożycz coś komuś i już zapomnij, że to miałeś.
Bo tak jest. Kiedyś u mnie każdy gierki pożyczał, ale nikt nie oddawał. Aż zacząłem je podpisywać własnymi inicjałami.
O, i wtedy zaczęli?
Chuja, dalej nikt nie oddawał.
O, skurwesyn. Szwagier to umie zmienić temat. Moją piłę na pewno ma, tylko już sam nie wie, gdzie ją wsadził. Dobra, szwagier, krótka piłka. Gdzie jest moja piła?
Antek, tłumaczę ci przecież, że dawno ci ją oddałem.
Ale jak to możliwe? Ja nie pamiętam, żebyś mi ją oddawał.
Nic nowego.
Co?
Nic! Piła musi być u ciebie. No, chyba że ci ją ktoś zajebał.
Co? Lepiej by było, żeby to szwagier nie oddał. Bo jak ktoś ukradł, to już po ptakach. Niemożliwe, że ktoś ją ukradł. To była stara piła.
Stara, nie stara, ale jeszcze drzewo cięła.
Aha, widzę, że dobrze pamiętasz, w jakim była stanie.
W przeciwieństwie do ciebie, mam dobrą pamięć.
O, to, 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 to. To teraz jeszcze sobie przypomnij, gdzie jest moja piła.
Nie, no weź pożycz od takiego, oddaj, a potem będziesz musiał mu nową kupić. Pierdolę, więcej nie pożyczam.
Dobry zwyczaj, nie pożyczaj.
Dokładnie. O, widzisz, jak szybko się uczysz? <laughs>
Właśnie, tylko jak ja teraz te drzewo wytnę? A właśnie, szwagier, masz może piłę pożyczyć?
Antek, nie przesadzaj. Nie wiem, czy ta piła to tylko taka podpucha, żeby ja flaszkę postawił. Ale nawet jeśli, to Antek ma łeb.
Szwagier, ty wiesz, jak prawdziwego Polaka podnieść na duchu.
Nie od dziś się znamy.
To co? Żeby nam się dobrze piło.
Różnica między wielbłądem a człowiekiem jest taka, że wielbłąd może pracować przez cały tydzień nie pijąc, a człowiek może tydzień pić nie pracując. Antek, a może my za dużo pijemy? Zobacz, u nas aby pretekst od razu flaszkę pęka.
No i co z tego?
Znałem jednego takiego, co dużo pił.
No, no.
I pił, i pił, i pił.
Aż pęk?
Chuja! Został alkoholikiem.
Nie wiem, co szwagra znów dopadło. Byle pretekst i już się wymiguje od picia. Dobra, szwagier, jak nie masz mojej piły, to chociaż swoją pożycz, przecież ci oddam.
Antek, powiedz mi ty, po co ci ta piła?
No jak po co? Drzewo ściąć.
Jakie drzewo?
Jak jakie? Wiśnie.
Czy Antek oszalał? Taką piękną wisienkę chce na opał przeznaczyć? No jeszcze rozumiem, żeby do wędzarni, ale nie do pieca. Tą wisienkę to ty zostaw w spokoju.
W piecu czymś trzeba palić.
<laughs> To weź to swoją huśtawkę spal.
Tak, a w lato w cieniu na czym będę się dyndał?
Antek, jak zetnie tu wiśnie, to dopiero latem, jak będzie się dyndał, zauważy, że cienia nie ma. Antek, kup lepiej metr drewna i będziesz miał opału na całą zimę.
Metr? Metr? To ja na raz do pieca wrzucam.
<laughs> To duży masz ten piec.
A ja wiem, taka koza nieduża.
<laughs> Ale metr wchodzi. <laughs> Ja dla Antka wolę iść pomóc, ściąć to drzewo, niż potem chodzić i piły szukać w polu. Dobra, chodź do drybutni, tam powinienem mieć swoją rybkę.
Jako rybkę.
No rybę, piłę. <laughs>
Dobra tam, nieważne, że swojej nie mam. Ważne, że drewno będzie na opał.
Piło u mnie jak w Moskwie rakiet. O, tu, tu! Albo o to o!
Co to?
No, piła, tyle że ręczna.
No przecież widzę, że piła. Taką samą w domu mam, no może podobną.
No to o co chodzi?
O co, o co? Nie będę stał przez pół dnia i machał ręką jak ten debil.
Zbyszek pożyczył i nie narzekał. Mało tego, Zbyszek sobie chwalił.
Okej, może i Zbyszek sobie chwalił, ale ja mam chore stawy. Gdzie jest moja piła?
A wiesz co łączy papier toaletowy i piłę mechaniczną?
Co?
Jeden niewłaściwy ruch i palec ujebany. <laughs> No dobra, u Antka humor się poprawił. Teraz tylko utrzymać ten stan i piła niepotrzebna. A Zośki pytałeś?
A weź nie pytaj.
A co się stało?
Zośka ostatnio nie zdąży dzieciaków odprowadzić do szkoły. Już z koleżankami na wino leci.
Aha, czyli tu nie chodzi o samą piłę. Widzę tu głębszy problem. Antek, a obrączki Zośka nie zdejmuje, jak wychodzi?
Ty, chyba nie. Ja nie ściągam, to i ona nie zdejmuje.
No to chociaż jeden plus.
Nie wiem, o co dla szwagra chodzi. On ostatnio widzi same problemy, a szczególnie w alkoholu.
Antek, alkohol jest najczęstszą przyczyną rozwodów. Większość kobiet rozwodzi się, jak ich mąż pije.
Ty, a ile trzeba pić?
Krótka piłka. Zośka zaczęła pić, żebyś ty przestał.
Tak, jeszcze może przestała sprzątać, żebym ja zaczął.
Antek niby rozumie, ale chuja rozumie. Niby wie, a chuja wie. Niby mu przetłumaczysz, a chu... Szkoda gadać.
Dobra tam, trudno, jutro wytnę te drzewo tam.
Antek, nie odkładaj do jutra tego, co możesz wyciąć dziś. Yy, wypić, wypić. Antek to dobry chłopak. Może niezbyt bystry, ale za to służy w O S P, a i przy wykopkach za flaszkę pomoże.
Dobra, szwagier, lecę ja na chatę, a tego twojego brzeszczota nie będę brał, bo jeszcze się pokaleczę.
Jakbyś znalazł tę swoją piłę, to pamiętaj, że najpierw gałęzie poobcinać, sznureczkiem zaczepić do sąsiada, tu klinek wbić.
A na co?
A on jak na co? Bo jak pójdzie tobie na chatę, to już nie będziesz miał co ogrzewać.
Dobra. Dzięki, na razie.
Antek szybkim i jakże zwinnym krokiem udał się do domu. Myślał pozytywnie, ale jeszcze nie wiedział, co go tak naprawdę czeka.
To ja tu cały dzień kombinuję, żeby nam ciepło było, a ty gdzie się szlajasz?
A mi jest ciepło.
Tak? Przecież widzę, że jesteś pijana. A tak w ogóle, to gdzie piła? Nie no, kurwica mnie strzeli. Jak mi zaraz tej piły nie znajdzie, to nią te drzewo porąbię. Zośka, ostatni raz się pytam, gdzie piła?
Ja nie piła.
Ja się pytam, gdzie piła?
U sąsiada.
O, to czemu dała?
Bo pijana była?
Nie dość, że Zośka pije, to jeszcze piła u sąsiada. Nie, no tak tego nie zostawię.
Dobrze, że mój Antoś nie wie, co to interpunkcja. <laughs> A piła leży w drewutni.
<laughs> Kiedyś przy teściowej zapytałem, gdzie stara piła? A ona się zbulwersowało, że jeszcze nie jest taka stara. A Antek nadal nie wie, co Zośka dała dla sąsiada.
Każdego w życiu spotykają zabawne historie, a kolejną, która przydarzyła się szwagrom, zobaczycie już wkrótce w kolejnym odcinku.
O,
No to dawaj to słoninę.
jaką słoninę?
No jak, jaką? W kieszeni masz.
Ja mam?
Mówił ja, Janusz Slonina.